Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy kolejne mecze turnieju karcianego Panini FIFA Club World Cup 2025. Tym razem grupa F i mamy tutaj zespoły Fluminense, Borussia Dortmund, Ulsan i Mamelodi Sundowns. Także jeżeli wpadną karty z tych czterech klubów w tych czterech saszetkach, to układamy pod nazwami zespołów i zobaczymy, jakie ostateczne wyniki będą w dwóch meczach. Fluminense kontra Borussia to jest pierwszy mecz, natomiast drugi Ulsan kontra Mamelodi Sundowns. Bez przeciągania otwieramy, no i oczywiście liczymy na jak największą ilość kart, żeby było ciekawie. No i pierwsza karta to Crowd Hero Mofit. Następnie New Hero Pawlowicz z Bayernu. Barcola Paris Saint-Germain. Zespół Leon Barreiro. Z Flamengo mamy Danilo i Zemraoui, jeszcze raz ten sam klub co wcześniej z Tunezji. Z Maroka, przepraszam. Czyli pierwszej saszetce nic nie wpadło. Saszetka numer 2 i mamy Palmeiras, Weverton emblem. Do tego Magician Vitinha z Paris Saint-Germain. Tougaj to jest zespół z Tunezji. Palmeiras Murillo, Salzburg Glouk i Bayern Musiala. Czyli nadal nie ma nic. Pachuca, Carlos Moreno, czyli zespół z Meksyku. I będzie karta Golden Baller, a mianowicie Kylian Mbappé, Real Madryt. Nie ma Realu, ale pięknie. Juventus, Nico Gonzalez, Benfica Aursnes, Al Ain Laba i Palmeiras Rios. Zostaje nam ostatnia saszetka. Czyżby dwa mecze i 0-0 w obu. Cucurella, Crowd Hero Chelsea. Jeszcze raz Chelsea, Goal Machine Nicolas Jackson. Milinkovic-Savic z Al Hilal. Gonzalo Ramos Paris Saint-Germain. Estrada Leon i Botafogo Igor Jesus. Czyli wszędzie mamy po 0. Fluminense remisuje z Borussią 0-0 i Ulsan również 0-0 z Mamelodi.
Także tym razem bez jakiejkolwiek karty. No i co? Zapraszam Was na grupę przedostatnią w tej pierwszej kolejce. Grupa G. Manchester City, Wydad, Al Ain i Juventus. To będzie na kolejnym odcinku w mistrzostwach FIFA Club World Cup 2025. Także dzisiaj to tyle. Najlepszą kartą z dzisiejszego odcinka jest Golden Baller Kylian Mbappé. Ja się żegnam. Widzimy się na kolejnych odcinkach. Cześć Wam!